Budzą się Państwo. 8 godzin snu. Jeszcze nic nie zostało zjedzone. Zgodnie z każdą znaną zasadą, Państwa ciało powinno teraz spalać tłuszcz. A jednak w lustrze tłuszcz brzuszny wciąż tam jest, niezmieniony, uporczywy. Mało kto wie. W pierwszych 45 minutach po przebudzeniu Państwa ciało już decyduje, czy uwolni energię, czy też zablokuje ją na resztę dnia. Nie przez kalorie, nie przez siłę woli, lecz przez sygnał hormonalny, który każdego ranka uruchamia się automatycznie. Jeśli ten moment zostanie źle wykorzystany, zanim dzień na dobre się zacznie, Państwo programują swój metabolizm na stres, magazynowanie i tłuszcz trzewny. A najbardziej przerażające jest to, większość ludzi popełnia dokładnie ten błąd jeszcze zanim wypije pierwszą szklankę wody. Aby zrozumieć, dlaczego poranek jest tak decydujący, trzeba rozprawić się z jednym powszechnym nieporozumieniem. Kortyzol nie jest złym hormonem, nie jest oznaką słabości ani błędem organizmu. Kortyzol jest hormonem przetrwania. Budzi, stabilizuje ciśnienie krwi, zapewnia dostaw do energii. Każdego ranka, krótko po przebudzeniu, organizm osiąga najwyższy poziom kortyzolu w ciągu całego dnia. Ten naturalny wzrost w biologii nazywany jest reakcją kortyzolową po przebudzeniu. W idealnych warunkach proces ten jest precyzyjnie regulowany. Kortyzol krótko wzrasta, aktywuje metabolizm i następnie kontrolowanie opada. Ale tu leży kluczowy punkt. Organizm nie ocenia tego momentu neutralnie. Nie pyta, ile kalorii zjadłem. Pyta, czy otoczenie jest bezpieczne? I ta ocena decyduje, czy energia zostanie uwolniona, czy też głęboko zakonserwowana w ciele, szczególnie w okolicy brzucha.
Aby zrozumieć, dlaczego właśnie tłuszcz brzuszny jest tak uporczywy, trzeba głębiej zajrzeć w biologię komórek tłuszczowych. Tłuszcz nie jest biernym magazynem, jest aktywnym organem hormonalnym, a tłuszcz trzewny, czyli tłuszcz otaczający narządy wewnętrzne, jest biologicznie zaprogramowany inaczej niż tłuszcz podskórny. Te komórki tłuszczowe posiadają znacznie większą gęstość receptorów glukokortykoidowych. Są to miejsca dokowania dla hormonów stresu, takich jak kortyzol. W niektórych badaniach wykazano nawet czterokrotnie większą liczbę tych receptorów w tkance tłuszczu trzewnego. To oznacza, państwa brzuch słyszy stres głośniej niż jakikolwiek inny obszar ciała. Gdy kortyzol wzrasta, ten tłuszcz nie reaguje uwolnieniem, lecz ochroną. Organizm nie interpretuje stresu psychologicznie, lecz ewolucyjnie. Stres oznacza niepewność. Niepewność oznacza zabezpieczanie zasobów, a najbezpieczniejszą formą rezerwy jest tłuszcz trzewny. W centrum tego procesu znajduje się enzym, który zna niewiele osób, a który steruje całym metabolizmem tłuszczu – lipaza lipoproteinowa.
Ten enzym działa jak przełącznik. Gdy jest aktywny, wyciąga energię z krwi i transportuje ją do komórek tłuszczowych. I tu robi się decydująco. Kortyzol aktywuje lipazę lipoproteinową, szczególnie silnie w tłuszczu trzewnym. To znaczy, podwyższony poziom stresu o poranku wystarcza, aby wcześnie zaprogramować organizm na magazynowanie, nawet jeśli później w ciągu dnia zostanie zjedzone mniej, nawet jeśli jedzenie będzie zdrowe. Decyzja została już podjęta.
Poranek nie jest neutralnym punktem startowym. Jest biologicznym oknem. Po śnie organizm jest lekko odwodniony, hormonalnie wrażliwy, neuronalnie otwarty na sygnały. W tym stanie nawet małe bodźce działają jak wzmacniacze. Błędny sygnał może zamienić naturalny wzrost kortyzolu w trwały stan alarmowy. I właśnie tutaj zaczyna się reakcja łańcuchowa, która utrzymuje tłuszcz trzewny. Pierwszy decydujący błęd dnia często zdarza się jeszcze przed śniadaniem. Nie to, co się je, lecz to, co pije się jako pierwsze. W nocy organizm traci przez oddychanie i parowanie nawet do 1 litra wody. Krew staje się gęstsza, krążenie wolniejsze. Serce musi pracować ciężej, aby transportować tlen. To dodatkowe obciążenie fizyczne nie jest interpretowane przez organizm jako poranne zmęczenie, lecz jako stres. A stres oznacza, kortyzol rośnie. Dochodzi drugi czynnik. Nadnercza, małe gruczoły nad nerkami, produkują kortyzol i reagują wyjątkowo wrażliwie na gospodarkę mineralną. Potrzebują przede wszystkim sodu i potasu, aby pracować spokojnie i stabilnie. Gdy brakuje tych minerałów, organizm wydziela więcej adrenaliny i aldosteronu, aby sztucznie ustabilizować ciśnienie krwi. Efekt? Jeszcze więcej kortyzolu. Jeszcze zanim dzień się zacznie.
W tym momencie sama woda często nie wystarcza. To, czego potrzebuje organizm, to sygnał bezpieczeństwa. Sód spełnia dokładnie tę funkcję. Sygnalizuje nerkom. Ciśnienie krwi jest stabilne, zasoby są dostępne. Jeśli ten sygnał zostanie wysłany wcześnie, organizm nie musi mobilizować hormonów stresu, aby się chronić. Duża szklanka wody z małą szczyptą dobrej jakości soli może w pierwszych minutach wyraźnie obniżyć biologiczny alarm. Nie jako trik dietetyczny, lecz jako fizjologiczne uspokojenie. Metabolizm nie działa przypadkowo, podąża za wewnętrznym harmonogramem. Ten plan jest sterowany przez maleńką strukturę w mózgu, jądro nadskrzyżowaniowe.
Ten wewnętrzny zegar decyduje, kiedy uwalniany jest kortyzol, a kiedy melatonina inicjuje sen. I reaguje na dokładnie jeden sygnał – światło. Wiele osób zaczyna dzień od sztucznego światła. Lampy sufitowe, smartfony, ekrany. Te źródła światła dostarczają zaledwie kilkaset luksów. Za mało, by wysłać wyraźny sygnał pobudki, ale wystarczająco dużo, by wywołać niepokój i podprogowy stres. Organizm otrzymuje sprzeczny sygnał. Jest jasno, ale nie naprawdę jasno. Jest poranek, ale jakby nie do końca.
Naturalne światło słoneczne działa zupełnie inaczej. Nawet w pochmurny poranek dostarcza ponad 10 tysięcy luksów i pełne spektrum barw. Gdy to światło trafia na siatkówkę, sygnały wędrują bezpośrednio do podwzgórza. Tam uruchamiają precyzyjny proces. Kortyzol krótko i wyraźnie wzrasta, a następnie kontrolowanie opada. Jednocześnie rozpoczyna się produkcja serotoniny, neuroprzekaźnika, który później zostaje przekształcony w melatoninę. Innymi słowy, kto rano otrzymuje światło, przygotowuje swoje ciało na lepszy sen wieczorem. Stabilny rytm snu oznacza stabilniejszy kortyzol, a stabilniejszy kortyzol otwiera długoterminowo dostęp do rezerw tłuszczu trzewnego. Kawa często traktowana jest jako przycisk startowy dnia, jako coś, co tworzy energię. Z biologicznego punktu widzenia to nieprawda. Kofeina nie tworzy energii. Blokuje jedynie cząsteczkę w mózgu, adenozynę. Adenozyna gromadzi się w ciągu dnia i wytwarza tak zwaną presję snu. Podczas snu jest rozkładana, ale nie całkowicie. Gdy organizm się budzi, resztki adenozyny nadal krążą w mózgu. Jeśli kawa zostanie wypita natychmiast, kofeina wiąże się z receptorami adenozyny i blokuje sygnał zmęczenia. Zmęczenie nie znika, zostaje tylko zmagazynowane, jak woda za tamą. Gdy działanie kofeiny ustępuje, zwykle we wczesnych godzinach popołudniowych, tama tęka. Energia gwałtownie spada. Organizm reaguje tak jak zawsze, gdy brakuje energii. Uwalnia kortyzol. Ten drugi wzrost kortyzolu po południu jest jednym z najsilniejszych czynników napędzających napady głodu, ochotę na cukier i późne magazynowanie tłuszczu. Kto natomiast czeka 90 minut, pozwala naturalnej reakcji kortyzolowej po przebudzeniu czysto wygasnąć. Pozostała adenozyna zostaje rozłożona. Kawa działa później nie jako ratunek, lecz jako wzmacniacz wydajności. Energia bez załamania. Czujność bez sygnału stresu.
Wiele porannych rutyn poleca trening o wysokiej intensywności, aby rozkręcić metabolizm. Dla już zestresowanego organizmu może to być przeciwskuteczne.
Intensywny trening powoduje krótkotrwały niedobór tlenu, sygnał hipoksji. Biologicznie hipoksja nie jest bodźcem treningowym, lecz alarmem. Kortyzol rośnie dalej. Alternatywa jest prostsza i ewolucyjnie starsza. Chodzenie. Ale nie ze względu na kalorie, lecz z powodu mechanizmu, który nazywa się przepływem optycznym. Podczas chodzenia do przodu obrazy nieustannie przesuwają się przed oczami. Te informacje wizualne mają bezpośrednie połączenie z ciałem migdałowatego, centrum strachu w mózgu. Badania pokazują, przepływ optyczny uspokaja ciało migdałowate. Lęk spada, kortyzol spada. W naszej ewolucyjnej przeszłości ruch do przodu oznaczał zdolność do działania. Bezruch oznaczał zagrożenie. 10 do 15-minutowy spacer rano, najlepiej na zewnątrz, łączy dwa silne sygnały bezpieczeństwa. Światło, ruch. Organizm interpretuje tę kombinację jako jesteśmy aktywni, mamy kontrolę, jesteśmy bezpieczni. I tylko w tym stanie organizm jest gotowy uwolnić energię z tłuszczu trzewnego. Ostatni sygnał jest niewidoczny, a mimo to jeden z najsilniejszych. Smartfon. Tuż po przebudzeniu mózg jest szczególnie podatny. Spojrzenie na wiadomości, e-maile lub media społecznościowe natychmiast zalewa go dopaminą i kortyzolem. Jeszcze zanim ciało wstanie z łóżka, układ nerwowy zostaje zmuszony do trybu reakcji. Współczulny układ nerwowy przejmuje kontrolę. Walka albo ucieczka. Reaktywny poranek niemal zawsze prowadzi do reaktywnego dnia. Kto unika telefonu przez pierwsze 20 do 30 minut, umożliwia przywspółczulnemu układowi nerwowemu ustanowienie spokojnej bazy. To nie jest luksus mentalny, to prewencja metaboliczna. Mózg, który zaczyna spokojnie, utrzymuje niższy poziom kortyzolu, nie tylko psychologicznie, lecz mierzalnie hormonalnie.
Podsumowanie. Bez telefonu, nawodnienie wodą z solą, naturalne światło poranne, chodzenie z przepływem optycznym, kawa dopiero po 90 minutach. Ten protokół ponownie ustawia nawodnienie, rytm dobowy, rozkład adenozyny i układ nerwowy. Obniża zbędny kortyzol i sygnalizuje organizmowi bezpieczeństwo. A bezpieczeństwo jest warunkiem, aby tłuszcz trzewny nie musiał być już broniony. Większość ludzi zaczyna dzień w oporze wobec własnej biologii. Ekrany, stymulanty, pośpiech. I zastanawiają się, dlaczego organizm trzyma, zamiast puszczać. Gdy kortyzol spada, spalanie tłuszczu nie jest wymuszane, jest umożliwiane. Utrata wagi przestaje być kwestią dyscypliny, a staje się konsekwencją uregulowanego systemu.
To wideo nie zastępuje porady medycznej. Osoby z chorobami przewlekłymi, niskim ciśnieniem krwi lub chorobami nerek powinny wcześniej skonsultować zmiany ze specjalistą. Obserwuj swoje ciało. Nie każda reakcja jest taka sama. A jeśli chcesz zrozumieć, jak naprawdę sterowany jest Twój metabolizm, podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach i zasubskrybuj kanał.